Witam was wszystkich bardzo serdecznie w jedenastym odcinku z Elder Scrolls Total War. No i cóż, w poprzednim odcinku tutaj pobiliśmy się troszeczkę z orkami. Zdobyliśmy też tą osadę, której nazwy nie wypowiem, bo nie chcę sobie języka łapać. No i tak, ja tutaj muszę przede wszystkim coś zrekrutować, bo mm, część naszych wojsk po prostu tutaj już od, odprowadziłem z tych tutaj. Będziemy atakować Volkihar, gdzie siedzi Paragon i pełna armia trupów. No ale cóż, mamy tutaj dwie armie, no nie pełne w stu procentach, ale no, atakujemy
An order. Your will, sire. To battle it is then, sire.
trupy też na przeczekanie.
Prepare to assault this. We shall slaughter them, my lord.
Nie weźmiemy, mamy wojnę z nimi, tu mamy obleganie Orsinium.
They'll wish they'd never been born, sire.
Tutaj ty mm, też tutaj się szykujesz na to pójść.
My lord. To war then, sire.
No i dobra, mm, co dalej? Dalej to tak, nasz król idzie po tą osadę y, Redguardów, to jest tutaj.
Hail, my king. With honor, sire.
Tak, tu mamy jedną armię pełną, gotową do ewentualnego ataku.
Hail, my king.
No tu nie mogę, bo tu są moi sojusznicy. A tak, mamy tego szpiega, który niech pójdzie tutaj.
Where to, sire?
Bo widzę, że tutaj mamy armię Imperium.
The Legion's always looking for strong, capable warriors.
No ale dobra, mm, oprócz tego zdobyliśmy e, łańcuchy i oblegamy Kespar,
An order.
który zdobywamy już od razu.
We shall slaughter them, my lord.
Dziękuję, do widzenia.
Victory!
Kespar zdobyty.
Nothing can stop us, sire.
Sprawiamy, budujemy to. Dobra.
Victory! These people now kneel before us, my lord.
I tak. Mamy zdobyty i teraz musimy troszeczkę armii przeprowadzić stąd, bo chcę zdobyć
Aye, sire. Set sail. Yes, sir. Full sail. Orders, yes.
tą osadę tutaj. To jest mały garnizon i mnie po prostu to bardzo kusi,
Orders, my lord, my lord.
by to zdobyć, więc od razu tam płyniemy.
A fine day to sail.
Werbujemy nowe jednostki w postaci większej ilości trupów.
We can go no further this day, sire.
E, tutaj weźmiemy też szkieletów jeszcze. Hegatę się nam rekrutuje, cała linia. I tak, czy stąd bym mógł coś w stolicy zrekrutować? Mógłbym, weźmiemy takie coś, weźmiemy jeden statek lepszy, weźmiemy szkielety, tu takie coś, tutaj takie buty, tutaj, a pójdziemy na całość, chociaż to jest cztery tury, to nie, nie chce mi się tyle czekać. Więc dobra. Tutaj bym część tej armii już
My lord. Orders. Orders.
odesłał tu, do Skaven, ponieważ będziemy się szykować na atak ewentualny.
Sire. Yes, sire. We'll make camp here, sire.
Tutaj budujemy to, zarobek. I tak, myślę, że mamy osad czterdzieści pięć już zdobytych.
Your will.
Myślę, że tutaj, czy możemy tutaj flotę zrekrutować, czy nie możemy? Niestety. Dałoby się gdzieś pod statek zrekrutować. I jeszcze Sentinel zbijemy te oddziały halabardników. I dobra, będziemy tutaj kończyć tą turę. Po prostu. Ten już idzie do Imperium, bo chce zdobyć ten fort królem i się wymienić osadą z z Imperium. Wymiany. Myślę, że to przejdzie fort za fort i oni się wtedy połączą swoimi terenami, a ja będę mieć dojście drugie do orków. Po prostu. I tak moim zdaniem będzie lepiej. Ale cóż, de facto już grałem bardzo blisko do Talmoru. Tylko odkryłem sobie mapę, zobaczyłem, co tam się dzieje na tej ich wyspie. To jest po prostu masakra. Jakby to by ruszył, powiedzmy na Valenwood lub coś, to jest nie do zatrzymania, tam chyba było osiem pełnych armii w jednym miejscu stało, więc masakra, naprawdę. No dobra, dochodowo no jesteśmy troszeczkę tam. Tam to pobudowało wszystko. Coś więcej, to teraz kapliczka się poszła, wjechanie. Też może tego tej kasy jest troszeczkę mniej. No, możemy przeszkolić oddziały, świetnie. Uuu.
Attack me again and I'll hunt you down.
Armia tych, ale taka wykrwawiona mocno.
Ships ready.
Disembarking, sire.
Dobra, wy od razu oblegacie
Orders. Marching to war.
tą osadę, której nic nie ma de facto.
Laying siege, sire. The siege goes as planned, sire.
Się hajtają. Wszędzie na pierwszym miejscu jesteśmy. Dobra, nasze wojska.
Sire. Orders.
Wy tu,
As you wish. Sire.
wy też tu idziecie.
By your command. Orders.
Wy...
As you wish.
Tu jest też sporo oddziałów wolnych.
My lord. Sire. By your command.
Bo chcę zdobyć tą osadę.
Fleet ready, sire.
Yes.
Która znajduje się tutaj.
Set sail.
Już płyniemy od razu.
No more wind today, sire.
Dobra.
What are you doing here?
Mamy króla orków.
We don't deal with your kind.
Ja to na razie nie interesuje. I tak, ty idziesz do spod Skaven.
Orders.
Idziemy generała, ale nie, zmieścicie się.
Sire. As you wish.
Dobra, więcej trupów. Traktujemy. To mi zabroni. Tutaj myślę, że jak na razie się tu wstrzymamy z rekrutacją. Czegoś, co nie jest trupem. Tutaj to przeszkolimy. Tutaj nic. Tutaj coś mogę? Nie, nie chcę nic takiego innego rekrutować. Evermore też nie. I tak, mam tutaj Polska, tutaj też mamy. W całkiem niezłym stanie. Jakby co mógłbym ruszyć na Skyrim, nie? Tutaj
Yes. They'll wish they'd never been born, sire.
to oblegamy. I teraz ty oblegasz nam to.
Besieging the coward, my lord. To battle it is then, sire.
Yes, sire.
Dobra.
Besieging the enemy.
Teraz królu.
Our sieging army. Hail, my king.
Król, ty idziesz tu.
Yes, my liege.
Pod ten fort.
By your will, sire, we shall engage.
Oblegamy. Tu mamy generała.
Laying siege, noble sire. We shall prevail in this siege, sire.
To bardzo dobrego generała widzę. Mają. U. No dobra, stracicie to. I tak, czy to jest nadal imperialne?
Sire. With discretion, sire. Of course, sire.
Okej, tu mamy
With discretion, sire.
Attack me again and I'll hunt you down.
resztki tej armii.
Approaching quietly.
Ale tu jest wszystko od nich.
Of course, sire.
Tutaj siedzi.
I am spent, sire.
Tu jest ich lider frakcyjny.
I shall continue tomorrow.
Dobra, nasz dyplomata.
Your Majesty, always happy to deal with you, trusted friends.
Um, dajcie mi może ten Heldorm. Um, powiedzmy, dam, dam za to troszkę kasy. Dobra, a dam już teraz dwadzieścia sześć tysięcy dam, dam za Heldorm. Generous, nawet mniej wystarczy. tysiąc dziesięć tysięcy? Balans, to to damy piętnaście. Wtedy nie będę musiał nic wam sprzedawać, dawać wam osady. Sam oszczędzę. Generous, dobra.
This seems quite reasonable.
Mamy osadę kupioną.
An honor and a pleasure.
Mamy Heldorm, który nie ma garnizonu niestety żadnego, to jest problem.
Farewell.
Nie mogę tu podatku obniżyć, więc trzeba
Orders, my lord. Sire. Orders.
coś wstawić. Dobra, to może iść już tu.
My lord. By your command.
Niech to to idzie szybko.
March to exhaustion, sire. Continuing later.
Dobra, by się nam to nie zbuntowało, tylko na to liczę. Wygląda sytuacja tu.
Your will, sire. To war, then, sire.
Dobra, zdobywamy. Tysiąc straciliśmy, ale
Glory, honor, victory!
do przeżycia tam nie będziemy płakać.
God be praised.
Troszeczkę też odciążymy się finansowo, więc myślę, że to po prostu
He has granted us victory!
Orders, my lord.
połączamy te wojska w jedno
Sire. Orders. Sire.
oddziały.
Orders, my lord.
Więc tak, to łączymy. Dobra. Ty za to z tą armią się wracasz.
My king. Keen to conquer distant shores, sire.
I idziesz tu.
All ashore! Now, you dogs!
I idziesz tutaj. Po prostu wspomóc tymi niedobitkami troszkę tutaj tych.
Command me, sire.
Dobra, mamy ten Heldorm. Tu jest od tych orków. Niestety tutaj dalej trzymamy, bo tego nie zdobędziemy, chociaż tak zobaczyć.
Where to, sire?
Hail, my king.
Um,
As you command, my liege.
wiecie co, to przejść by przeszło. Mogę zapisać dwa do jednego. Spróbujemy. Clear Victory, no tysiąc trzysta padło.
Oof. An honorable, glorious victory!
Mamy wygraną kampanię. Jeśli kontynuujemy jeszcze, bo ja jeszcze chcę.
Victory, my liege! A most noble conquest, my lord.
I wiecie co?
Yes.
Orsinium, co zdobyliśmy, naprawimy teraz. Możemy podoszkać, bo ta armia bardziej ucierpiała właśnie. Ale jest w całkiem niezłym stanie.
By your command.
I wiecie co? Idziemy na Dragon Star od razu.
To battle it is then, sire. Prepare to assault the walls.
Ruszymy. Wiem, że tu jest jedna osada, ale tutaj spokojnie.
We lay siege.
My ją zdobędziemy.
The siege goes as planned, sire.
Na spokojnie. I tak, teraz idziemy pod ten fort. Mogę go zaatakować?
Hail, my king.
Nie, go dopiero zaczęliśmy oblegać.
As you will, my king, to battle. We shall pro-
Tutaj też wypłyniecie.
Sire. As you wish, sire. Siege forts report.
Aye, sire.
Dobra, kończymy turę. Zapiszemy.
We'll drop anchor until morning, sire.
Dobra, mamy Sinią, oblegamy Scorch Barrowy. Liczymy, że chcę też wam pokazać jakby pojawienie się Lorda Harkona. To też jest takie ciekawsze. Powiedziałem, że to wcale nie zbuntowała ten Heldorn. Tylko na to liczę, by tylko nie było buntu. Bo nie chcę. Najchętniej ten drugi fort też bym odkupił od Imperium, bo on tak troszeczkę psuje, jest jego położenie jest takie troszkę nie na rękę. Szczerze. To nie będą zamieszki, to jest pewniaczek. Weźmiemy go. Mamy Harkona. Bierzemy, oczywiście. Dobra, to nas to wiem. I jest Lord Harkon.
You have found our fortress. But what is it you seek?
Proszę bardzo. To jest y, Dom Gardu z trailera.
Is it to be one of us? To make the darkness your own? To feast on the
Dobrze.
Leaving the armies, my king.
Mamy go tutaj. Co tym dajesz? No, dosyć mocno. Armia jest mocna, ale droga w cholerę. W trzymaniu. Mm, ale dobra.
Fleet ready, sire.
Ty... Przydajmy na ludzie, bo to zdobędzie.
Set sail.
Moving ashore, sire. My lord.
Dobra, wy to oblegacie.
Marching to war. Laying siege, sire. The siege goes as planned, sire.
E, misja nieudana.
Dobra, wy tutaj za to
Orders. Yes, sire.
Heldorn. Tutaj zamierz wtedy znikną. Naprawimy im. Dobra. Mamy Harkona. Jak się to przetrenowało. Dobra, Orsinium również. Możemy coś przeszkolić, możemy tych przeszkolić, dobra. Mm. Tutaj ja budujemy tam łącza. I tak, Dragon Star bym chciał już od razu zdobyć.
My lord. To war then, sire.
Widzenia.
Glorious victory is ours, sire.
Mamy.
As you commanded, sire, these lands are now yours.
Ile do naprawy? Cholerę. Będziemy musieli to przeszkolić na spokojnie. I się to zrobi. I tak. Zdobywamy ten fort.
Hail, my king. As you command, my liege.
Mm. Dam to gwiazdkę, dam. Jest nie jest mi na rękę. czterysta. Dobra.
I don't want...
By God's will, we have triumphed.
Plądrujemy fort.
My lord, our courage and honor have conquered.
Ten potem przeszkolimy. Mamy kolejną osadę. I tak. O, czy tu się serio pojawiłeś, kolego?
Hail, my king.
W tym beznadziejnym miejscu.
My lord.
Wy to zdobędźcie.
To war then, sire. The day is ours, sire.
Mamy Stros, Mkaj.
This is English soil now.
Też zdobyte. Widzę, nie budowali nic. O dziwo. Elfiacze. Mówię, gdybym już na elfiacze, ruszyłbym pierw na tą wyspę. Na tą mniejszą niż na tą. Dobra. Mm. Tak to wszystko od Redguardów jest tutaj, nie?
Sire. With discretion, sire.
To jest ich resztka, nie?
You're making a fatal mistake.
Są jakieś te troszeczkę pobijane oddziały.
Apologize and you may yet live.
No. I tak. Teraz ty, kolego.
An order. Yes, sire.
Już tu idziesz.
Moving to crush the enemy.
Weźmiesz sobie tych najemników.
We go no further today.
Dobra. Mogę coś, nie mogę nic doszkolić.
Yes.
Ale w sumie mógłbym ci dać oddział kuszników.
Ordered. By your command. Joining forces, my lord.
Tutaj od razu. I tak, ja chcę zobaczyć, co mi to dało. Zbudowanie tego pod wampiry. Hmm. Tych będziemy mogli większe. Tak jest, mamy zamek Volkihar. Mamy więcej szkieletów. E, które są takie same zombie, wiadomo. Łucznicy szkieletów, no, swordsmeni Volkiharów, magowie. Mamy lordy wampirów. Jest tysiąc utrzymanie, liczę to klasycznie, nic nowego. I tak. Mm, tutaj byśmy mogli w sumie jakąś fajną armię mu zrekrutować. Wzięli tych magów, tych magów.
I powiedzmy tych.
My king.
To jeszcze dobierzemy te trzy oddziały. Mamy tu już cztery. W Sentinelu byśmy flotę zrobili. Tutaj bym zrekrutował, może nie no, te cztery tury, to jest mi się tyle czekać. Chociaż może w Sentinelu zostawimy jedną katapultę i tak byśmy ruszyli jedną, jedną armią Harkona. Byśmy ruszyli właśnie na elfy.
My lord. Marching to war. Siege force reporting, my lord.
I, ale dobra, mm, no, ty mi nic nie zrobisz, przydałby mi się szpieg.
What are you doing here, Outlander? We don't deal with your kind.
Jeden szpieg mi się przydał. To jest tutaj, więc pójdź tu.
Where to, sire?
Od razu.
Approaching quietly.
I co oni tu mają? Tu mają niby słaba armia, nie? Ale to byś musiał tu wejść.
Watching from the shadows, sire.
Dobra, wszedłeś. Masz tu siedzieć, bo wtedy będziemy mieli otwartą bramę dzięki temu. Sobie tam sieć. Ja tutaj zapiszę. De facto kampanię skończyliśmy, nie? Mamy pięćdziesiąt jeden prowincji, nawet długą kampanię jakbyśmy zrobili. Mamy de facto zrobioną też. No ale dobra. Mm. O ten Fort River Point bym bardzo chciał. Było takie fajne centrum
Ships ready.
do zajęcia.
Orders.
Ciekawe, czy oni mi go są chętni sprzedać, bo tak mówię, ten fort jest...
Sire, tis good to see you, my friend. How can we help?
W ogóle mi nie pasuje jego położenie, tego fortu. Mm, jakbym wam dał za niego, no, osiemnaście, dziewiętnaście tysięcy za ten fort. Very generous, okej. I przejdzie już to, no to powiedzmy szesnaście tysięcy. Ten fort. Very generous, dobra.
It's good to see we could reach an agreement.
Mamy Fort River Point. Jeszcze kupiony, kolejna osada. De facto za grosze.
Well, that seemed fruitful. Farewell.
Dobra. Mm. I tak, muszę szybko jakiś tu oddział przysłać.
Sire. Orders, my lord.
Dobra, musimy też oddziały.
Sire. Yes. We'll make camp here, sire.
Pięć oddziałów, przepraszam, już tam niech idą. Tutaj dorekrutujemy trupów więcej. Dobra. Mm. I tak, odsłonimy mapę. Moment. Jak to tu wygląda? No, orki się trzymają w trzech prowincji. To jest tutaj El Nihil, e, tutaj Belkart, no i Dusznik Jal, jeśli nasz ten, dzięki temu będziemy mogli to w jedną turę zająć. Tutaj oprócz tego wygamy Hernę. Harkon mógłby ruszyć takie, nie? O, kar, o, proszę bardzo. Ja przesadziłem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć pełnych armii, siedem, osiem pełnych armii elfów jest na tej wyspie. Więc to by był samobójczy atak, za to ta wyspa i Fristhold, no, nie jest takim szalonym pomysłem, bo tutaj jest troszeczkę tego tylko.
You, of all people, get out!
Samo jakby ruszyć tutaj na nich.
Ale no. Yy, klany to już tylko siedzą na tej jednej prowincji. Tutaj samo ten kwacz by był fajny dla nas do zdobycia, ale mamy te prowincje tutaj, to jest ważne, zajęte. Dobra, mm, jeszcze tylko będziemy te Scorch Barrowy. Potem zdobędziemy to. Myślę, będziemy kończyć tą serię też, nie? Więc tutaj zapiszę. Piszemy Orsinium nam zdobyte, więc w sumie cele osiągnęliśmy. Nasz szpieg siedzi w tej osadzie, więc też jest dobrze, nie będziemy musieli jakby oblegać. Nie przyjdzie im garnizon.
Perhaps we could sort our differences this time.
Hmm. Czy chcemy z nimi pokój? Hmm. Wiecie co? Nie chcemy pokoju z wami.
We understand your reservation. Until we meet again, sire.
Więc dobra. Zdobywamy w następnej turze te kolejne dwie prowincje. Dobra, niech się hajtają. Gildia złodziei. Gdzie chcemy tą sadę? Uuu. Mamy Restless League. Mamy piratów. E, dobra.
Sire, as you wish.
Tutaj mamy spokój. Przeszkolimy od razu. Po co mi tam? Uuu. W Glenpoincie panuje zaraza. Fajnie. Musimy tutaj jakoś to przeżyć. I tak, możemy... Hmm, Gildia wojowników. Gdzie to jest? Mam chyba wybudowane nawet. Hmm, no tak, mam wybudowane to. Raport rekrut, raport budowy to się nam ulepszyło w Glenumbrze. Zarazem. To i tutaj troszeczkę dam więcej im do garnizonu, jeden oddział. Jechanie się tam port zrobił, to pójdziemy teraz w farmy. Sparze nic nie robimy. Eldor nam się cały tutaj ponaprawiał. E, tutaj możemy przeszkolić, możemy przeszkolić wojska. To zrobimy od razu. Bo to jest dla nas bardzo ważne. Tutaj dostaliśmy piratów tutaj. Tak jest.
Command me, sire.
To jest, są to najlepsze oddziały łuczników w grze. Restless League Archers. Oni są kozacy, tyle powiem. I dzięki temu ja mogę ruszyć na armię. Armia na spokojnie Talmor rozwali. Dobra. Mm. Więc tak, bierzemy to.
Orders.
Sire. My lord.
Idziecie tu, ładujemy was.
By your command.
A fine day to sail.
I tak, Arkon.
My king.
Możesz coś sobie zarekrutować? Możesz, więc bierz to. Hop, wskakuj. Armia pełna.
Invasion force loading up, sire.
Arkon, płyniesz. Po prostu tutaj też.
Sire, the fleet cannot sail there.
Tak. E, nie możemy już się poruszać, ale dobra.
Can't plot that course, sire. These ships cannot go there.
Nawet miałeś armię fajną, gotową, kolejny oddział magów, ale dobra.
Sire, the fleet cannot sail there.
Mm. Teraz tak. Ty tutaj dojdziesz.
Command me, sire. We shall slaughter them, my lord.
Fajnie.
They're dead once we breach the walls, sire.
W Orsinium możemy coś, możemy doszkolić oddziały te wykrwawione, więc też fajnie.
Patiently awaiting to breach and butcher, sire.
I tak. Teraz idziemy tutaj to zdobyć.
Orders. To war then, sire.
Hmm. Tutaj jest dosyć wyrównane. jeden do jeden. Co my to po prostu przetrzymamy ich na czas. Zrobimy, niech poczekamy aż wyjdą, ale tak, stąd. I to de facto by dopłynęło.
Aye, sire.
Dobra, mnie to cieszy.
Set sail.
Więc tak, bierzemy was,
Yes. I'm loath to leave dry land, sire.
was, was, weźmiemy, weźmiemy trupy.
My lord. Sire. My lord. As you wish.
Can't plot that. I never liked sailing anyway.
I dzień dobry, elfy.
An order.
Biliśmy na wasze tereny.
They'll wish they'd never been born, sire.
<laughs> Bijemy im surprise atak.
Besieging the cowards, my liege.
Tego nie spodziewały elfy.
Patiently awaiting to breach and butcher, sire.
I dobra, mm, tutaj. Przeszkolimy te oddziały. Coś tu buduje, tu grobowiec też budujemy od razu. Raport końca tury, wszędzie prowadzimy. Nie mogę się zbytnio ruszyć, nie? Więc dobra. Mm.
Command me, sire. Your will, sire. To battle it is, then, sire.
pięć do dwóch. O Jezu.
Glorious victory is ours, sire.
Duże straty.
As you commanded, sire, these lands are now yours. Yes.
Ale myślę, że dobra, wyjdziecie już tutaj od razu.
We shall slaughter them, my lord.
Zdobędziemy to.
We'll stop here.
I dobra. Ja też wam dziękuję za uwagę. Widzimy się w następnym odcinku. Na razie.